Witam serdecznie w podcaście Rodzina na Zakręcie. Ja nazywam się Małgorzata Sarnecka, jestem pedagogiem, terapeutą, mediatorem rodzinnym i interwentem kryzysowym. Na co dzień zajmuję się diagnozą i terapią dzieci, jak również wspieram rodziny, które znalazły się w trudnej lub wręcz w kryzysowej sytuacji. Zapraszam Cię do słuchania.
Witam serdecznie w kolejnym podcaście Rodziny na Zakręcie. Dzisiaj będziemy trochę w innym temacie. Ostatnio mieliśmy te tematy właśnie okołorozwodowe. To po pierwsze, ale też głównie jak ułożyć te relacje w rodzinie. Teraz też będziemy w ważnym temacie. Troszkę wracamy do diagnoz dzieci i nasunął mi się taki temat, nie bez przyczyny jak zwykle, bo te tematy często nasuwają mi się dlatego, że Państwo o coś pytacie, że przychodzą do mnie rodzice z takim problemem, z taką trudnością lub wychodzi to od dzieci. Dzisiaj taki temat, kiedy, jak i czy mówić dzieciom o ich diagnozach. Co im dolega. I ja oczywiście stoję na stanowisku, że jak najbardziej dzieci mają prawo, tak jak i my chcielibyśmy wiedzieć, co nam dolega, dlaczego z czymś sobie dajemy radę albo z czymś sobie nie dajemy rady, to co takiego w nas jest, że właśnie mamy jakieś zdolności, czy nie mamy, czy czegoś się nie możemy nauczyć, czy coś nam niezbyt idzie, czy czegoś nie możemy pokonać, tak? Szukamy przyczyny, też się chcemy dowiedzieć coś o sobie, im więcej, tym lepiej. Dzieci też, tym bardziej, że one wielu rzeczy jeszcze nie rozumieją i oczywiście to, jak to powiemy, kiedy będzie ten dobry moment, żeby dziecku powiedzieć, że ono ma jakąś trudność lub jakąś diagnozę, to jest bardzo indywidualne. Nie ma tak, że powiem, od tego roku to proszę powiedzieć. Nie, to trzeba oczywiście przygotować. Często siebie, przede wszystkim siebie przygotować, że się mierzymy z tą, mamy już diagnozę, wiemy już mniej więcej co. I teraz trzeba przygotować jakoś dziecko do tego, jaką ma diagnozę, czy będzie na przykład chodziło na jakieś zajęcia, czy będzie w jakiś sposób terapeutyzowane i tak dalej. Ale z drugiej strony też trzeba przygotować to dziecko. Jeżeli sami nie wiemy, jak to zrobić, to bardzo dobrze udać się jest do specjalistów właśnie, czy do takiego pedagoga specjalnego, jakim ja jestem, czy do psychologa, żeby Państwo byli też wspierani i żeby dziecko zostało do tego spokojnie, pomału przygotowane. Dlaczego to ważne? W moim przekonaniu. Dlatego, że dzieci bardzo szybko stykają się z różnymi na swój temat przekonaniami, opiniami. W grupie jest taki, czy jest taki, tak wygląda i często nie wiedzą, dlaczego tak jest, że bardzo się starają, a są na przykład z grupy odrzucane. Albo dlaczego tak jest, że przecież mówią w miarę wyraźnie dla nich, Przecież mówią, a ktoś ciągle pyta się co i co i mówi, że on nie umie mówić. Dlaczego tak on nie mówi? Warto by było wtedy powiedzieć, bo masz taką trudność, że dlatego ćwiczymy u pani logopedy, żebyś coraz ładniej mówił, tak? Czasem wystarczy tylko tyle. I czasem właśnie to, co mówię, że dzieci się pytają, dlaczego ja tak mam, dlaczego się ze mnie śmieją, dlaczego mówią o mnie down. Na przykład to ważne jest, żeby wtedy, kiedy dziecko o pewne rzeczy pyta, to jest taki czas, żeby się zastanowić i żeby też dziecku coś na szybko, na pewno odpowiedzieć, takiego, żeby nie zostało bez odpowiedzi i żeby tego nie zbagatelizować, że to inni są na przykład głupi, tak? No słyszałam, że rodzice nieraz mówią, nie, on jest pewnie niegrzeczny, niemądry i dlatego tak do ciebie mówi. Nie, dziecko się będzie z tym coraz częściej spotykało. To prawda, że dzieci też nie są dobrze inne przygotowywane na to, że w ich środowisku jest ktoś, kto jest w jakiś sposób niepełnosprawny czy inny, to jest zupełnie inna rzecz. Ale my musimy własne dziecko przygotować do tego, żeby ono umiało odpowiedzieć coś na tego typu komentarze lub na to, że robi się niezręczna cisza, kiedy ono wchodzi. Ostatnio widziałam bardzo fajną akcję w wykonaniu dziewczynki lat 4 z zespołem Downa właśnie, która wyszła na plac zabaw bawić się z innymi dziećmi. Bardzo rezolutna, energiczna dziewczyna i podeszła do grupy dzieci, a oni znieruchomieli. Patrzyli na nią trochę dziwnie, coś ktoś szepnął i zrobiła się niezręczna cisza. Nikt z dorosłych nie podszedł, ja to chwilę obserwowałam, ale dziewczyna długo nie stała bezradna. Powiedziała, no co, ja mam zespół Downa, nie widzieliście nigdy nikogo takiego? No i oczywiście ta cisza trwała nadal. Ona zaczęła mówić, no to idziemy na drabinki, będziemy się bawić? No i wtedy trochę się oni rozruszali, ta reszta dzieci się trochę rozruszała. Dopiero później widziałam, jak jedna dziewczynka powiedziała, a ja też mam w rodzinie kogoś takiego, kto ma tą chorobę. Tak? I zaczęła się jakaś tam rozmowa. Ale właśnie o to chodzi, że ona nie była bezradna. Nie zrobiło jej się dziwnie. Zdała sobie sprawę, że ona po prostu wygląda inaczej, bo ma ten zespół Downa i może na jej widok mogą się ludzie czuć niezręcznie, mogą dzieci nie wiedzieć, co powiedzieć. Ktoś ją bardzo ładnie do tego przygotował, że jeżeli widzi taką reakcję, że ktoś nie wie, co ma zrobić, to ona wie, co ma zrobić. Ona potrafi tą barierę przełamać i to było po prostu cudowne obserwować. Się chapeau bas dla rodziców, dla kogoś, kto to dziecko pięknie przygotował. Teraz tak sobie myślę, obserwując różne dzieci i różne sytuacje, że mówimy dzieciom, że są na coś uczulone, no bo wiadomo, że nie mogą czegoś zjeść, że muszą wiedzieć, czym są częstowane. Mówimy dzieciom, że mają na przykład cukrzycę i widzę dzieci w szkole bardzo ładnie przygotowane do tego, żeby to sobie obsługiwać wszystko, żeby sobie mierzyć poziom cukru, żeby być w kontakcie na przykład z rodzicem, że mają czytnik taki, prawda, nowoczesny do czytania poziomu cukru i tak dalej.
Dzieci, które mają padaczkę, też wiedzą, że tak może być i są do tego przygotowane, że tak im się może zdarzyć, żeby rozpoznały te pierwsze symptomy, tą tak zwaną aurę. Czyli są takie grupy dzieci, które jakby są uprzywilejowane i mogą wiedzieć, co im jest. A są takie, które nie mogą. I to są dzieci wszystkie ze spektrum. To są dzieci, które są z obniżoną sprawnością intelektualną. Te dzieci z jakiegoś powodu nie mogą wiedzieć, że coś im dolega i że mają jakąś trudność. Ja rozumiem, że trudność największa jest w powiedzeniu tego dziecku i nazwaniu tego, jak to dobrze zrobić. Dlatego tak ważne jest, żeby iść po wsparcie do specjalisty, który powie, jak to delikatnie zrobić. Na rynku też jest bardzo dużo książeczek, które można dziecku w ramach przygotowania przeczytać. Na przykład Świat według Jędrzeja, albo Marysia czuje za dużo, jest taka książeczka, lub Autystyczny świat Tymka, czy Inny niż wszyscy. Ta ostatnia pozycja jest chyba najbardziej popularna. Generalnie jak Państwo różne tytuły jakby sobie wklikacie w komputer, to wyskoczą te książeczki, można poczytać recenzję, o czym to jest, czy to jest dobre dla Waszego dziecka, lub właśnie zasięgnąć opinii psychologa czy pedagoga, bo oni też dysponują takimi tytułami, które warto dziecku przeczytać w ramach przygotowania czy różnymi zabawami. I wtedy dziecko, jeśli wie, jeśli ma szansę się w jakiś sposób obronić, czy pokonać tą ciszę, tak jak ta dziewczynka z zespołem Downa, to jest to cudowne, że one potrafią przełamać bariery. Często jak to jest tak wprost nazwane, to dzieci owszem będą pytać, będą ciekawe, jak to dzieci, tak? A co to znaczy, a co ci jest, a czego nie możesz. No tak jak dzieci powiedzą, ja nie mogę, bo jestem uczulony. Tak, a co ci jest, jak zjesz? No ja obserwuję w przedszkolu takie pytania, a jakbyś zjadł, to co by ci było? No i dzieci mówią, a miałbym wysypkę, albo bolałby mnie brzuch. Bardzo ładnie o tym potrafią rozmawiać i tyle wystarczy, nie ma już później takich pytań. Każdy wie, że on tego nie może na przykład, czy ona. To daje dzieciom duże poczucie własnej wartości też. Wcale nie odbiera tego poczucia. Często mylnie myślimy, że dzieci będą się czuły gorsze, inne, słabsze. Nie, wręcz przeciwnie. Będą się tak czuły właśnie wtedy, kiedy nie będą wiedziały, że coś im jest, a czują, że nie do końca są akceptowane, że dziwnie ludzie na nich reagują, że mimo, że się bardzo starają, nie idzie im coś. To też wiąże się z tym, co wcześniej mówiłam w którymś podcaście też, co się dzieje z moim dzieckiem, zdaje się o diagnozowaniu, o trudności, żeby pójść z dzieckiem na diagnozę, bo się nam wydaje, że to jest stygmatyzacja. Nie, ja nie chcę, ja chcę mu dać szansę. Szansą jest diagnoza, dlatego że jeżeli mamy diagnozę i doskonale wiemy, gdzie są jakie deficyty i nad czym trzeba popracować, to jesteśmy w stanie pięknie to wyprowadzić, wyrównać. No oczywiście, że nie zniknie zespół Aspergera czy autyzm, Ale dziecko może dużo lepiej funkcjonować, jeżeli dostanie wsparcie specjalistów, na przykład w szkole ma ułożony pod siebie program, tak, to on będzie osiągnął sukcesy na miarę swoich możliwości, ale właśnie będzie osiągnął sukcesy. Nie będzie miał poczucia, że on pracuje więcej niż rówieśnicy, a sukcesów takich nie ma. Bo jeśli nawet wszyscy specjaliści czy nauczyciele, którzy pracują w szkole, wiedzą, że coś jest na rzeczy, coś temu dziecku jest, ale rodzice bronią się przed diagnozą, to nie ma żadnej podstawy, żeby szkoła dostosowała program takiemu dziecku. To dziecko jest traktowane jak każde jedno dziecko bez żadnych trudności. Można, bardzo chętnie wszyscy idą po diagnozę do poradni dysleksji, dysgrafii, bo to właśnie daje również pewne przywileje, że dziecko po pierwsze ma pracę jakąś z pedagogiem, tak? To po pierwsze. Po drugie, błędów się tyle nie liczy, troszkę łatwiej jest na egzaminie i to wszyscy rozumieją, to nie jest już, to jest tak powszechne, że nikt się tego nie wstydzi, co drugi ma dysleksję i dysgrafię. Ale to, żeby ułatwić dziecku, które ma znacznie większe trudności niż ktoś z dysleksją i dysgrafią, czyli dziecko z zespołem Aspergera, czy z autyzmem, czy dziecko z obniżonym progiem intelektualnym, tak? Ono ma dużo większe trudności i temu dziecku czasem widzę taki opór, żeby mu pomóc. On niech ma, niech idzie programem dla wszystkich, nie ma żadnych dostosowań, niech nic nie ma lżej. No proszę Państwa, myślę sobie, że to jest naprawdę z dużą szkodą i stratą dla dzieci. I potem się dziwimy, że oni są nerwowi, że są wybuchowi, że czasem są płaczliwi, że idą w tego typu emocje bardzo skrajne. No bo jeżeli dziecko bardzo się stara, nie widzi, nie wie, dlaczego tak jest, że go odrzucają z grupy, że się właśnie bardzo mocno stara, nie osiąga tych wyników, co inni, to będzie się frustrować. Wyobraźcie sobie Państwo, że wszyscy robią coś w pracy, wszyscy się wszystkiego nauczyli, tylko Państwo nie możecie się tego nauczyć z jakiegoś powodu, nie wiecie z jakiego, ale jesteście jedynymi, którzy nie przeskoczą tego. No dobrze by było, wtedy właśnie szukamy. A nie, bo ja jestem bardziej tak, umysłem ścisłym, a ja jestem bardziej taka, ja nie jestem techniczna. Lubimy sobie to nazwać. Proszę Państwa, my dokładnie tak samo działamy. Wiele razy swoje różne niedoskonałości próbujemy właśnie jakby sobie wytłumaczyć, no tak, no bo ja jestem dyslektykiem, to dlatego tak mam, a ja jestem umysłem ścisłym, to mnie nie idzie to pisanie, ja tam nie będę pisał epopei, nie umiem pisma dobrze skreślić, bo ja to konkretne rzeczy. A ja właśnie niekonkretny w konkretnych, ja się w ogóle nie czuję, ja mogę pisać epopeję. Każdy z nas jest w czymś dobry albo ma jakąś trudność i wystarczy czasem na tym początkowym etapie tak to dzieciom powiedzieć. Ty masz taką a taką zdolność, ale masz trudność w tym.
Ja widzę, jak naprawdę ciężko jest powiedzieć rodzicom, ale czasem też i nauczycielom nazwać: mam trudność z tym, mam trudność z tym, masz trudność z tym. Musimy to poćwiczyć, bo popatrz, jesteś świetny w tym. Tylko żebyś mógł jeszcze lepiej osiągać lepsze wyniki, to fajnie by było podszlifować to, bo to nie jest twoja mocna strona, a może być jak trochę. Bardzo się boimy, że te dzieci tego nie udźwigną, że to obniży ich samopoczucie. No ja nie widzę takich problemów. Ja z dziećmi rozmawiam bardzo często, bardzo poważnie i jakby nazywając pewne rzeczy. I to jest wtedy taka ulga dla nich, że ktoś ich traktuje poważnie, z nimi normalnie rozmawia. To nie jest tak, że oni nie wiedzą. Oni podświadomie czują, że coś jest nie tak. Na bardzo wczesnym etapie, bo już w przedszkolu dzieci widzą, że są inne, że coś mają inaczej, że ktoś jest taki, ktoś jest taki, porównują się. Bardzo często padają te pytania. A dlaczego Jasiek ma tak? A dlaczego ja mam tak? A ciebie, ciociu, to boli, jak cię tak dotknę? Bo jak Jaśka to boli. Prawda? Czyli widzą różnicę. Choćby w takich prostych rzeczach, że inaczej różne rzeczy odczuwamy. Że ktoś lubi gorąco, a ktoś lubi bardziej zimno. Tak? Że jak włączają klimatyzację, to ja zawsze marznę i ubieram sweterek. O, ciocia Małgosi jest zimno. Tak? Kiedy wszystkim innym <laughs> jest ciepło. Widzą te różnice. Więc proszę Państwa, to jest bardzo ważne, że o tych różnicach dzieciom mówić. I na początek, tak jak mówię, wystarczy powiedzieć o tych różnicach. Nie musimy, nie wiadomo, mówić jakichś strasznych rzeczy, które nawet ciężko nam powiedzieć. Jak ja powiem mojemu dziecku, że co ma? Autyzm albo Aspergera, albo co, że jest głupszy niż inni, jak ja mam to powiedzieć? Nie, właśnie nie tak. Właśnie nie tak. Ale ważne jest, żeby dzieci wiedziały, jakie są, dlaczego takie są. Ja, proszę Państwa, jak pracuję z dziećmi, czy z dysleksją, czy z dysgrafią, czy z integracją sensoryczną, to ja z nimi o tym rozmawiam często. Zresztą oni jeden na jeden zadają bardzo fajne pytania. I mówimy sobie, wiesz co, twój układ nerwowy tak szybko działa, to musimy troszkę go wyciszyć. Fajnie, że tak szybko działa, bo przez to możesz dużo rzeczy zrobić, ale czasami potrzeba, żeby on jednak tak nie gonił, musimy troszkę nad tym zapanować. Dzieci się uczą. Wiesz co, twoja jedna rączka jest troszkę słabsza, musimy ją wzmocnić, żeby dogoniła tą drugą. Prawda? Nie musimy mówić, że ty masz słabszą rękę. Nie, możemy nazywać, że to części ciała są trochę słabsze i my, czyli ja, ona na przykład, czy on, jak to chłopiec, pracujemy nad tym, żeby to wypracować. I tyle naprawdę, proszę Państwa, wystarczy. Zachęcam do tego, żebyście ze swoimi dziećmi rozmawiali, żebyście odpowiadali na te pytania, które zadają. Słuchajcie uważnie, o co pytają. My się często boimy samych pytań i nie słuchamy, o co pytają. To samo jest właśnie przy tych sprawach rozwodowych czy innych, że nie słuchamy dokładnie, o co dziecko pyta i wydaje nam się, że my wszystko musimy od razu opowiedzieć. Nie. Pomału, małymi krokami. Dzieciom przeważnie te fragmenty na początek wystarczą i budujmy to powoli, krok po kroku. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, czy jakąś z tym trudność, Czy znacie kogoś, kto taką trudność ma? Czy nie wiecie, czy to już jest ten moment, czy nie? To zapraszam do kontaktu. Porozmawiamy sobie o tym. Każdy przypadek jest indywidualny i trzeba go w taki sposób indywidualny rozpatrzyć. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję i zapraszam do subskrypcji, do komentowania.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli treść podcastu Cię zainteresowała i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Jeżeli potrzebujesz konsultacji lub wsparcia, zapraszam Cię do kontaktu przez stronę internetową małgorzatasarnecka-speed.pl, który umieszczę w opisie podcastu. Dziękuję Ci dziś za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.